Słynna Ostatnia Wieczerza Da Vinciego cudem dotrwała do dzisiejszych czasów. Zaledwie 20 lat od zakończenia prac nad obrazem farba na ścianie zaczęła się łuszczyć. 150 lat później obraz był już totalnie niewyraźny. Łącznie podjęto się co najmniej 6 prób odrestaurowania obrazu. W trakcie drugiej próby nieudolny konserwator zeskrobał ze ściany poprawki naniesione przez poprzednika, po czym zabrał się za przemalowywanie twarzy według własnego gustu. Wzbudziło to falę protestów i został zmuszony do przerwania pracy. Zdążył jednak przyłożyć pędzel do 9 z 13 uwiecznionych postaci. W trakcie rewolucji francuskiej wydrapano oczy postaciom apostołów, a w klasztorze, gdzie znajduje się obraz, urządzono więzienie. W trakcie II wojny światowej na klasztor spadła bomba. Na szczęście obraz był zabezpieczony. Najnowsza renowacja Ostatniej Wieczerzy trwała 21 lat. Konserwatorzy początkowo zamierzali zostawić wyłącznie oryginalny fragment obrazu, ale do dziś pozostało ich naprawdę niewiele.